Co? A wygodnie ci w tej misce? Co? Jak?
Nie.
A czemu? Gabi, czemu? Fe! Fuj! Fuj! Fe! Kochana, przecież to fuj! Fe! Kochanie, czemu to jesz? Co? Bo, dlaczego?
No bo ble.
Ble. A opowiesz mi coś jeszcze, Gabi? I co jeszcze? No? No? Aha. Aha, aha. A wyślesz mi buziaczka teraz do mnie? Wyślij mi, Gabrysia, buziaczka. Słoneczko. Rafał przyjechał, no. Kochanie, wyślij mi buziaczka, wyślij mi buziaczka. Jak wysłać tak? Gabrysiu, halo? Wyślij mi buziaczka. Mua! Tak. Dziękuję bardzo.